W tym filmie opowiem Wam o produktach spożywczych, które warto jeść przy insulinooporności. Oczywiście produktów, które warto jeść, jest wiele, ale dzisiaj omówię pięć z nich, które poprzez swoje właściwości będą wpływały pozytywnie między innymi na gospodarkę węglowodanową. Przy insulinooporności często współwystępują zaburzenia układu sercowo-naczyniowego, takie jak na przykład podwyższony cholesterol, podwyższone triglicerydy czy nadciśnienie tętnicze. Dlatego warto w diecie zwrócić uwagę nie tylko na indeks glikemiczny produktów. Powiem Wam, dlaczego te produkty warto wdrożyć do diety i jak działają one na nasz organizm. Pierwszym mocno polecanym produktem będzie jogurt Skyr. Jest to jogurt naturalny typu islandzkiego, który charakteryzuje się wysoką zawartością białka oraz znikomą zawartością tłuszczów. I to właśnie to białko będzie w nim najważniejsze. Osoby z insulinoopornością często, ale nie zawsze, mają nadmierną masę ciała oraz mogą pojawiać się u nich problemy z kontrolą łaknienia poprzez właśnie wpływ insulinooporności na podwzgórze, gdzie te ośrodki są regulowane. I w celu zwiększenia sytości po posiłku warto zawsze dbać, by znajdowało się w nim źródło białka, ponieważ będzie ono właśnie kontrolowało to łaknienie oraz pomoże ustabilizować poziom glukozy i insuliny po posiłku. W stu gramach jogurtu Skyr znajdziemy aż dwanaście gramów białka i jest to około trzy razy więcej od tradycyjnego jogurtu, który w stu gramach ma około cztery gramy białka. Białko także obniża indeks glikemiczny produktów węglowodanowych, dlatego świetnie sprawdzi się w połączeniu na przykład z domowym musli, z płatkami owsianymi czy z owocami. Dzięki znikomej zawartości tłuszczu skyr będzie także dostarczał mniej kilokalorii oraz mniej tłuszczów nasyconych, co pozytywnie wpłynie na redukcję masy ciała i na układ sercowo-naczyniowy, bo tak jak wspominałam, często przy insulinooporności występuje podwyższony poziom cholesterolu czy trójglicerydów. Skyr jako jogurt zawiera także żywe kultury bakterii, a proces fermentacji nadaje przetworom właściwości obniżające poziom cholesterolu. Ogólnie według badań spożywanie nabiału niskotłuszczowego obniża ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego. Innym polecanym jogurtem o bardzo podobnym składzie będzie jogurt Kwark, który jest także jogurtem typu islandzkiego, oraz jogurt wysokobiałkowy od Maluty.
Kolejnym super produktem będzie siemię lniane i po pierwsze siemię lniane jako źródło tłuszczów będzie wpływało na obniżanie indeksu glikemicznego, co spowoduje mniejszy wyrzut insuliny po posiłku. Po drugie, siemię lniane jest bogate w wielonienasycone kwasy tłuszczowe z rodziny omega trzy, więc będzie wykazywało działanie redukujące stan zapalny, który towarzyszy insulinooporności. I także z uwagi na te wielonienasycone kwasy tłuszczowe będzie wpływało pozytywnie na układ sercowo-naczyniowy oraz na obniżanie poziomu cholesterolu we krwi. I po trzecie, będzie dostarczało błonnika pokarmowego, który zmniejsza indeks glikemiczny, zwiększa sytość po posiłku, dzięki czemu pozytywnie wpłynie na glikemię poposiłkową. Można go dodać do domowego musli, do owsianki, czy w postaci zmielonej na przykład do sałatki. Kolejnym nietypowym produktem będzie kurkuma, a bardziej jej składnik, czyli kurkumina, której przypisuje się działanie podobne do metforminy, czyli leku stosowanego w leczeniu insulinooporności i cukrzycy typu drugiego. Kurkumina jest ogólnie polifenolem o szerokim spektrum działania i w przypadku insulinooporności kurkumina może wpływać na zmniejszenie glukozy we krwi poprzez zmniejszenie jej wydzielania przez wątrobę, tłumienie stanu zapalnego wywołanego hiperglikemią poprzez stymulację wydzielania insuliny z tkanek trzustki, poprawę funkcji komórek trzustki i zmniejszenie ich insulinooporności. Co prawda te badania, które wykazywały podobne działanie kurkuminy do metforminy, są sprzed dziesięciu lat, ale wyciągnięto wtedy bardzo pozytywne i ciekawe wnioski, więc, e, myślę, że na pewno konieczne byłyby dalsze badania, ale na pewno spożywanie kurkumy nie przyniesie negatywnych skutków dla organizmu, a wręcz przeciwnie, więc śmiało można ją dodawać do dań. Następnym produktem spożywczym będą maliny i wszystkie owoce jagodowe. I w insulinooporności spokojnie owoce można jeść, pod warunkiem, że głównie spożywamy te o niskim indeksie glikemicznym oraz pod warunkiem, że zawsze owoce spożywamy w towarzystwie źródła białka czy tłuszczów, które wpływają na zmniejszenie ich indeksu glikemicznego, dzięki czemu, mm, zapobiegają, e, wyrzutom glukozy i insuliny po posiłku. Maliny mają właśnie niski indeks glikemiczny i niską wartość energetyczną. W stu gramach mają zaledwie czterdzieści trzy kilokalorie. Dodatkowo maliny dostarczają także sporo błonnika pokarmowego. W stu gramach tych owoców znajdziemy go około siedem gramów i są także źródłem witamin antyoksydacyjnych, e, jak witamina C i E, więc będą wykazywały działanie przeciwzapalne. W lecie oczywiście najlepiej jeść maliny świeże, ale w zimie możemy korzystać z malin mrożonych, które wciąż będą miały takie same właściwości odżywcze.
I ostatnim produktem będzie soczewica, czyli roślinne źródło białka. Zaraz po soi charakteryzuje się ona najwyższą ilością białka wśród wszystkich roślin strączkowych. Soczewica ma niski indeks glikemiczny dzięki temu, że zawiera sporą ilość białka oraz sporą ilość błonnika. Zawarte w niej związki wykazują działanie przeciwzapalne, więc będą wpływały pozytywnie na insulinowrażliwość. Dodatkowo soczewica jest bogata w między innymi witaminy z grupy B, które są kofaktorami enzymów biorących udział we wszystkich reakcjach metabolicznych, w tym w trawieniu tłuszczów, węglowodanów i białek. Nasiona soczewicy zawierają niewielką ilość sodu i jednocześnie wiele potasu, więc będą pozytywnie wpływały na pracę układu krwionośnego i pracę serca. I to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Do następnego.